W ciągu ostatnich kilku lat eksploracji Marsa naukowcy NASA i inne agencje kosmiczne dokonały wielu niesamowitych odkryć. Jednym z najbardziej niesamowitych odkryć jest prawdopodobnie głęboki ciemny dół zlokalizowany na Marsie. Do dziś nie ma na to wytłumaczenia. Co wiemy do tej pory o ciemnym dole na Marsie? Jeśli podobają Ci się nasze filmy, wesprzyj nas kciukiem w górę. Zasubskrybuj Simply Space i przygotuj się na wiele innych fascynujących filmów w przyszłości. Za materiał filmowy odpowiada statek kosmiczny M R O. Sonda kosmiczna M R O, która od wielu lat znajduje się na orbicie wokół Marsa, wciąż robi zdjęcia tego w dużej mierze niezbadanego ciała niebieskiego. Statek kosmiczny znajduje się na orbicie wokół Marsa od dwa tysiące szóstego roku i jest używany przez liczne międzynarodowe organizacje kosmiczne do badania czerwonej planety. Badacze i naukowcy używają sondy kosmicznej wyłącznie wtedy, gdy potrzebują zdjęć Marsa. M R O jest zasadniczo wyposażona w różne typy kamer, z których wszystkie mogą wykonywać fotografie w wysokiej rozdzielczości i dokumentować Marsa na różnych zdjęciach. W dwa tysiące siódmym roku sonda M R O wykonała pierwsze zdjęcia dużego, ciemnego dołu. Patrząc na obraz, możesz początkowo pomyśleć, że był to błąd obrazu. Tak też początkowo zakładało większość naukowców. Po kilku badaniach okazało się jednak, że tak nie jest i że na Marsie faktycznie istnieją ciemne doły. Nowa zagadka, z którą wielu naukowców i badaczy musi się teraz zmierzyć. Odkrycie ciemnego dołu. Amerykańska sonda kosmiczna M R O została wysłana przez NASA na orbitę Marsa i około rok później dokonała niesamowitego odkrycia ciemnego dołu. Naukowcy i badacze nie mieli żadnych wskazówek, jak zorientować się w odkryciu tego dołu. Szczególnie jego głębokość jest trudna do określenia na zdjęciu z sondy M R O, ponieważ nie widać dna, co możesz zobaczyć na tym zdjęciu. Natychmiast po zrobieniu zdjęcia fotografia Marsa została wysłana do innych międzynarodowych agencji kosmicznych w celu jej zbadania. Do dzisiaj międzynarodowi naukowcy wciąż badają pierwszy ciemny dół odkryty w dwa tysiące siódmym roku. M R O wykrywa obiekty na Marsie o średnicy trzech stóp lub więcej. Powinieneś wiedzieć, że statek kosmiczny NASA M R O w zasadzie robi zdjęcia tylko tych obiektów na Marsie, które mają co najmniej trzy stopy średnicy. Jest więc całkiem możliwe, że na Marsie jest znacznie więcej ciemnych dołów, które są po prostu mniejsze i dlatego nie zostały jeszcze zarejestrowane. Nie tylko jeden ciemny dół na Marsie. Niedługo po zrobieniu pierwszego zdjęcia ciemnego dołu stało się jasne, że nie jest to jedyny dół na Marsie.
W rzeczywistości jest ich wiele. Cechą szczególną jest to, że nie są one skoncentrowane tylko w jednym obszarze Marsa, ale są rozmieszczone na całej planecie. Po tym jak sonda kosmiczna M R O dostarczyła pierwsze zdjęcia ciemnego dołu na Marsie, europejska sonda kosmiczna Mars Express wykonała kilka zdjęć różnych ciemnych dołów za pomocą kamery stereo o wysokiej rozdzielczości. Do dziś na Marsie odkrywa się takie doły. Ich rozmiary są bardzo zróżnicowane. Niektóre ciemne doły mają średnicę zaledwie około dziesięciu stóp, inne są znacznie większe. Największy odkryty do tej pory dół ma średnicę prawie tysiąca stóp. Głębokość otworów jest trudna do określenia. Wielką zagadką dla naukowców i badaczy jest między innymi głębokość dołów. Ponieważ są one naprawdę ciemne, trudno jest zobaczyć dno. W przypadku badań naukowych różnych organizacji kosmicznych niezwykle ważne jest jednak określenie głębokości tych dołów, aby dowiedzieć się o nich więcej. Na tym etapie możemy jedynie oszacować głębokość wielu ciemnych dołów sfotografowanych na Marsie. Ciemne doły mogą mieć strome ściany. Badacze i naukowcy, którzy już od wielu lat zajmują się ciemnymi dołami, są głęboko przekonani, że mają one strome ściany. Co więcej, zgodnie z opinią naukowców i badaczy, wiele dołów prawdopodobnie ma nawisy. Z kolei strome ściany i nawisy są przyczyną kruczo-czarnego wyglądu dołów na Marsie. Powstawanie ciemnych dołów. Istnieje kilka teorii. Przejdźmy do możliwego pochodzenia ciemnych dołów na Marsie. Istnieje wiele różnych teorii. Po pierwsze, mogły one powstawać przez miliony lat w wyniku uderzeń meteorytów. Meteoryty uderzały w Marsa z taką prędkością, że utworzyły głębokie doły. Ponieważ atmosfera Marsa jest bardzo cienka, meteoryty praktycznie nie zostały przez nią spowolnione. Problem z tą teorią polega jednak na tym, że doły na Marsie nie mają ściany krateru. Żadna ściana krateru nie jest widoczna dla pojedynczego ciemnego dołu. Istnieje również teoria postulująca, że doły na Marsie powstały w wyniku akreacji jaskiń lawowych. To z kolei oznaczałoby, że ciemne doły znajdują się w bezpośrednim sąsiedztwie wulkanów, które kiedyś były lub prawdopodobnie nadal są aktywne pod powierzchnią Marsa. Następnie pojawia się pomysł, że te doły na Marsie mogły powstać z wody, która spłukała powierzchnię Marsa tak mocno, że w wyniku tego powstały dziury lub zaszły procesy krasowe.
Czy ciemne doły to systemy jaskiń? Kolejną teorią dotyczącą dołów na Marsie jest to, że mogą być one częścią systemów jaskiń, a dokładniej otworami prowadzącymi do nich. Systemy jaskiń z ciemnymi dołami prawdopodobnie powstały w ciągu wielu tysiącleci, w czasie których na Marsie miały miejsce przemieszczenia skał. Czy to zapadliska? Możliwe, że ciemne doły są strukturami powstałymi w wyniku kolapsu. Gdyby pod ciemnymi dołami w dnie skalnym Marsa znajdowały się kiedyś duże wnęki, na przykład z powodu występowania lodu, wtedy te wnęki mogły w pewnym momencie zapaść się z powodu ogromnego obciążenia, a następnie zamienić w doły. Ciemne doły na Marsie są otoczone dwutlenkiem węgla. Do tej pory naukowcy odkryli, że ciemne doły na Marsie są otoczone dużymi złożami dwutlenku węgla. Na przykład na południowym biegunie planety znajduje się dół otoczony zamarzniętym węglem. Dlaczego tak się dzieje i czy istnieje związek między zamarzniętym dwutlenkiem węgla a ciemnym dołem na biegunie południowym? Nie jest jeszcze jasne. Ponadto nie wszystkie doły odkryte do tej pory na Marsie są otoczone zamarzniętym dwutlenkiem węgla. Kolejna zagadka, którą nauka musi rozwiązać. Ciemne doły na Marsie są stale odkrywane. Niesamowite jest to, że wciąż na nowo dokumentowane są nowe obrazy ciemnych dołów na Marsie. Za te zdjęcia odpowiadają różne sondy kosmiczne krążące wokół Marsa. Nie jest jeszcze jasne, czy są to nowe odkrycia, czy też doły na Marsie powstają wciąż na nowo, do dziś. Ale pewne jest to, że na Marsie jest ich pełno. Naukowcy aktywnie badają ciemne doły. Ciemne doły na Marsie są codziennie badane przez naukowców i nadal stanowią w dużej mierze tajemnicę. Nadal nie wiadomo, w jaki sposób powstają doły na Marsie, czy można tam znaleźć inne substancje niż na pozostałej powierzchni Marsa i czy mogą to być zjawiska, które po jakimś czasie ponownie znikają lub rozwijają się na nowo bez naszej obserwacji. W następnych latach najprawdopodobniej dowiesz się wielu nowych rzeczy o ciemnych dołach na Marsie. A teraz twoja opinia. Co myślisz o ciemnych dołach na Marsie? Która teoria o powstawaniu tych dołów jest dla ciebie najbardziej sensowna? Jesteśmy ciekawi twojej opinii w komentarzach.